Rozpoczęła się 90. minuta meczu. Arbiter na pewno doliczy jakiś czas.
Świetne wejście Iwanowskiego. I mamy aut dla Lecha Zielona Góra. Jeszcze spróbują zapewne nasi. Myślę, że około 3 minut przedłuży to spotkanie arbiter, ponieważ mieliśmy dłuższą przerwę, gdy leżał na murawie kontuzjowany Andrzej Ignasiak.
Wrocławianie. Ale zastopowana ta próba, Juszkiewicz już do cala. Ten ładnie przepuścił piłkę. Jaremowicz prawą stroną. Jaremowicz. Głębokie podanie, głębokie dośrodkowanie. Dobiegają koledzy. No i teraz bez kłopotu Radosław Janukiewicz.
No ale spokojnie. No szkoda, początek tej akcji zapowiadał się bardzo ciekawie.
Faul teraz Olejnika. Będzie kolejna żółta kartka, a więc czerwona.
No i tym samym czerwona. No było to przypadkowe na pewno w wykonaniu Przemysława Olejnika, ale nie da się ukryć. Faul był.
No ale podobne faule też widzieliśmy ze strony choćby Krzysztofa Szewczyka, które nie były karane żółtymi kartkami, no ale ocenę pozostawiamy już Państwu.
I tenże właśnie wspomniany przed chwilą Krzysztof Szewczyk wykonywać będzie rzut wolny. Zielonogórzanie już do końca meczu grać będą w osłabieniu brakiem jednego zawodnika. Szewczyk, dobra piłka.
No i niestety wprost pod nogi piłkarzy wrocławskich, ale broni Mirek Kasprzak.
No, znakomita obrona po tym uderzeniu Michała Wróbla. Goście z Wrocławia będą mieć jeszcze rzut rożny. Stuprocentowa okazja dla Wrocławia. Na szczęście świetnie zachował się zielonogórski bramkarz.
Rzut rożny dla zespołu wrocławskiego. No ale nie wykorzystali tego prezentu piłkarze ze stolicy Dolnego Śląska.
Jarymowicz wybijał trochę na oślep. Ku naszemu zaskoczeniu to jednak wrocławianie zaatakowali w tych ostatnich sekundach. Kasprzak niedokładnie próbował wybić piłkę na aut, ponieważ leży na murawie jeden z graczy zielonogórskich.
Musi mu być udzielona pomoc. Przedłuża się w związku z tym to spotkanie, gdy już dość dawno minął regulaminowy czas meczu.
Dokładnie 3 minuty temu.
No myślę, że nic już się tu nie zmieni. W dzisiejszym meczu obserwowaliśmy dużo bramek, zmienne losy tego spotkania. Teraz mamy coraz ciemniej już nad boiskiem przy ulicy Sulechowskiej. Jesień w pełni. Jest jeszcze sobota, więc przed zmianą czasu, przesunięciem wskazówek zegara, stąd o tej porze no już taki półmrok w tej chwili panuje nad stadionem. Teraz Sawicki świadomie na aut, ponieważ Zielonogórzanie powinni oddać piłkę gościom z Wrocławia, ale też starał się Sawicki, aby piłka wyszła na aut jak najbliżej później pola karnego zespołu wrocławskiego. I próbują mobilizować się zielonogórzanie, żeby jeszcze spróbować zaatakować.
Przewrócony Szewczyk.
Faulował Juszkiewicz. Rzut wolny dla Śląska.
Piąta minuta doliczonego czasu gry.
I aut dla Zielonogórzan. I o ile sędzia pozwoli, za chwilę chyba ostatnia w tym meczu akcja naszej drużyny. Sędzia nawet nie spogląda na zegarek. Niestety nie potrafiliśmy odpowiednio rozpocząć, stwarzając szansę dla gości z Wrocławia. Dobre wejście Adamczaka. Teraz skuteczna interwencja Samca.
No ale nie potrafimy oddalić zagrożenia. Może teraz. No ale wciąż piłka jak bumerang wraca pod nogi Wrocławia.
W momencie zejścia Olejnika za czerwoną kartkę, no jakby drugiego oddechu.
No i
Niestety będzie rzut karny dla drużyny Śląska.
Sędzia przedłużył o wiele minut spotkanie. No, być może czekał, aż nadarzy się taka okazja. Nie chciałbym o tym głośno mówić. Faulowany Marcin Wielgus.
Antypropaganda piłki nożnej.
Słyszymy,
Antypropaganda piłki nożnej. Protestują kibice. Ocenę pracy sędziego zostawiamy państwu. Dołożymy do tego z ogródka taką krótką informację, że były tutaj chamskie ekscesy ze strony wrocławskich kibiców. No i wobec takich okoliczności trudno się dziwić, że polska piłka jest w takim miejscu, jakim jest. No i już,
ale formalnie właśnie mamy w tej chwili grubo, grubo po czasie rzut karny Sasin. No i oczywiście gol 4-3. Zawodnicy z Wrocławia lecą do swoich kibiców, biegnie do nich sędzia, oczywiście namawia, żeby powrócili na boisko. Na ogół nie komentujemy pracy sędziego, no ale dzisiejsze zachowanie
jak to się nazywa?
pana Mariusza Sicińskiego no jest bardzo, bardzo podejrzane.
Złośliwi nazywają takie sytuacje zapleczem logistycznym, zapleczem organizacyjnym.
No
Może lepiej byłoby zainwestować po prostu w zespół wrocławski, który naszym zdaniem jest słabszy od Zagłębia Sosnowiec niż...
sędzia nie kończy jeszcze meczu.
Nie skończę tej myśli. No i
No i w tej chwili, kiedy zielonogórzanie próbowali jakoś tę swoją akcję ostatnią przeprowadzić, arbiter kończy to spotkanie. Zdenerwowani zielonogórscy działacze, oczywiście kibice z Wrocławia bezkarnie są na boisku. No myślę, że niedługo może dojść do takiej sytuacji, że <laughs> zaczną dziękować arbitrowi albo podrzucać go do góry, bo ten mecz na pewno w dużym stopniu Śląsk Wrocław w Zielonej Górze wygrał dzięki przychylności opolskich arbitrów.
na znak protestu umysłowego myślę, nie przypomnimy historii bramek w tym spotkaniu, po prostu żegnając się ze stadionu Mosiru.
Tak, myślę, że tu komentarz jest zbyteczny. Być może w naszych programach publicystycznych będziemy wracać do tej sytuacji, jaką obserwowaliśmy tu w dniu dzisiejszym na stadionie przy Sulechowskiej. Dziś szkoda po prostu słów. Dziękujemy Państwu za uwagę. Ze stadionu Mosiru Mecz Lecha Zielona Góra ze Śląskiem Wrocław komentowali dla Państwa i Marian Rzeźniewski.
Łukasz Kotalla.
Dziękujemy, do widzenia i do usłyszenia.